Byliśmy. Wpisuję teraz, jak będzie się nazywać świat. Mam nadzieję, że to się uda w ogóle, ale nie, nie wiem. Hardcore. Te, no właśnie teraz zmieniam na hardcora i tworzę nowy świat. Tak w ogóle to cześć. Jestem Mikmil i zapraszam Was na mój krótki film, jak przeżyłem jed-, w sumie to półtora dnia. To jest bardzo dużo, mega dużo, nikt tego więcej dłużej nie zrobił. Tworzymy właśnie nowy świat. Wszystko jest legit, nie, nie ma czasu na oszukiwanie, więc nie musicie się martwić, że nie wiem, diamenty z Creative'a wziąłem czy coś, ale no, generujemy świat. Pojawiliśmy się na jakiejś łące. Na początku szybkie lagi, a teraz działa. I w ogóle outpost. Ja takie, co się dzieje? Outpost. Niedaleko musi być wioska. No to ja idę, szukam, okrążam górkę, bo za górkami często góry często przys-, przysłaniają wioski. Biegnę na F pięć, żeby mieć większe pole widzenia. Patrzę, owce, owce, dobrze, będzie można zrobić łóżko do spania, przespania nocy. No, biegnę, biegnę. I co ja widzę na horyzoncie? Wioskę. Super. Ym, będzie podstawowe itemki, dużo łatwiej z jedzeniem. Ponadto już wiem, że nie będę potrzebował zabijać owiec, żeby mieć łóżka. Szybko schodzę, ale oczywiście widzowie pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał, dawać, dać lajka. O, lajka dajcie. I napiszcie komentarz, jak wam się podobało, czy mam nagrywać więcej takich, no niezbyt długich, y, filmików. Jeżeli się to w ogóle nagrywa, to śmiesznie, bo ten audio nie wiem, czy się nagra. W każdym razie biegniemy do wioski. Yy, sprawdzam jakieś tam parametry na, y, F trzy. Patrzę, pierwszy domek. Y, kościół w tym przypadku, ale nigdzie nie mogłem znaleźć yy, hajbali, a w końcu ich znalazłem. Zebrałem trzy, zobaczyłem golema, ale stwierdziłem, że na razie nie chcę go bić. Yy, nie potrafię skakać. I szybko zniszczyłem drewno. Yy, szybko, bardzo szybko. I zacząłem dalej trochę szukać hejbali, trochę wziąłem.
Szukam więcej domków, ale chyba nic. No tylko tutaj dwa mi się udało na razie znaleźć, tam jeszcze jeden na horyzoncie. Ale patrzę, jaki piękny horyzont jest w ogóle. Tam jest las na jakichś kamieniach, więc w ogóle, bo to jest wersja najnowsza. Jeszcze snapshot. Bierę łóżko, żeby mieć na później. Oj. No i biegnę dalej po jakieś... E, no, patrzę, czy tutaj nie ma żadnych skrzynek. E, w ogóle to mam super tekstur paka e, Olifa. Mi się bardzo podoba. Ponadto, no teraz sobie pomyślałam, że tutaj zbuduję w przyszłości mój dom, gdyby ta przyszłość miała być, bo to był mój pierwszy klocek pod dom, ale niestety, no, się potem okazało. Ale nieważne, w ta każdym razie trudno mówić bez wyprzedzenia, jak wszystko wiesz już. Biorę, robię kilof i idę kopać podstawowe rzeczy. Ponadto robię sobie jeszcze wheata i robię z tego chleb. No nie trzeba piec w Minecrafcie, żeby mieć chleb. Szukam, e, myślę sobie, gdzie zrobić kopalnię, ale przypominam sobie, że mam niedaleko siebie jakieś cave'y. Więc no, po prostu je kopię kamień na kamienną. Kamienny kilof. Szybko biegnę do craftingu, craftuję kamienny kilof. No proszę. No i idę po jakieś żelazo. Znalazłem, yy, znalazłem parę rzeczy. Kopię jeszcze troszeczkę węgla. Tutaj cięcie, bo to długo by zajęło. I widzę zombiaka, się przestraszyłem, co się dzieje, zombiak z łopatą, bez zbroi, ale potem się okazało, że w sumie to nie było aż taki trudny pokonać jednego zombiaka, a zwłaszcza kilofem. I tutaj szukam żelaza, ale niestety nie udało mi się nic znaleźć. No taki pech. Tak to już bym chodził, nie wiem, z żelazną zbroją może bym wtedy, no, nieważne. Chodzę teraz, szukam, nic nie znalazłem. W ogóle jakieś nieszczęście mam do tego żelaza. Nic nie, nie, nie znalazłem, no niestety. W każdym razie idę dalej. Pomyślałem teraz sobie chyba, że drewno nie, że szukam więcej skrzynek, bo mogą być jakieś, yy, może będzie jakiś kowal czy coś. No i szukam go.
Ale no coś nie wiem, ale nie znajduję. Nie ma żadnego kowala. Yy, niestety ta wioska nie była dobra do tego, ale znajduję kolejny domek, patrzę, może w nim coś będzie. No i było, było. No nie było to jakiejś super rzeczy, ale lepsze jedzenie niż nic. <clears throat> No, no i tak. Yy, idę naokoło i szukam i nagle znajduję bajorko lawy, może się kiedyś przyda na zrobienie portalu. No niestety portalu nie uda mi się zrobić, bo jestem e, słaby na tą grę. Idę, wracam do domu. Mm, co ja teraz chciałam zrobić? A, chyba teraz będę ścinać drewno. I ten, i szu-, nie, chyba, no nie pamiętam w każdym razie. Dzwonię sobie, żeby leżeć i patrzę, jak idą do mojego łóżka. Mojego łóżka jacyś, jakiś kleryk, jakiś bez zawodu, bezrobotny. Pomyślałam sobie, że muszę zrobić, yy, muszę mieć, jak chcę zrobić dom, to muszę mieć drewno. Jak, jak chcę mieć drewno, to muszę go nakopać. Więc wyrzuciłem rzeczy jakieś i, i poszedłem szukać kamienia na siekierę. I się okazało, że mam jednak kamień. I wykop-, zrobiłem sobie siekierę. Patyki, siekiera. No w ogóle nie wiedziałam, jak szukać i okazało się, że tak wygląda, jeżeli coś mogę zrobić. No nieźle. I kopię, y, kopię drewno. Moim zdaniem brzozy nie są piękne, zwłaszcza jeżeli nie potrzebujemy ich, bo tylko deski są całkiem spoko. Kopię drewno cały czas, od góry do dołu, od dołu do góry. No i y, teraz y, ten przebędę wszystko na deski. Może kiedyś mi się przydadzą. Nie przydały mi się. Od razu taki spoiler szybki. Sadzę sadzonkę i szukam dalej jakiegoś cave'u. Ale no niestety się nie udało. Znalazłem tylko taką rzekę. Rzeka jak to rzeka. Teraz ją mega pogłębili, ja tam boję, bo ja bałem się zejść. E, więc płynę, może gdzieś niedaleko brzegu będzie żelazo. <clears throat> No tutaj nie znajduję, nie znajduję, jakiejś głębiej też nie ma. E, do jakiegoś rozlewiska dopływam i nagle widzę żelazo, więc super, myślę. Biorę na koło węgla jeszcze, więc biorę to żelazo, ale jakoś tak No niestety mało go było, bo tylko dwa, no więc na nic mi takie ewentualnie tylko na tarczę może być, ale no niestety nie mam za dużo rzeczy. Idę teraz do jakiejś takiej jaskini, którą znalazłem podwodną. Ja już się przestraszyłem, że w niej zginę, bo nie mam nieskończonej ilości yy, bąbelków powietrza i takie już zaraz zginę, zaraz zginę, zaraz zginę, ale sobie przypomniałem, że przecież nie zginę, bo, bo jestem pro playerem w tą grę śmieszną. I daję łóżko na dzień drugi. Zaczął się dzień drugi. A ja idę dalej eksplo-, eksplorować, bo w ogóle nie wiem, gdzie mogę znaleźć żelazo. No, żelazo mam tylko dwa. Tarczy nie zrobiłem, bo od razu chciałam na początku zrobić zbroję. Mi się bardziej przyda, tak stwierdziłem. No, niestety mm, <laughs> się jej nigdy nie zrobiłem. Patrzę teraz na słońce, jakie dziwnie, jak dziwnie wygląda pod wodą. Yy, chciałam zobaczyć też, też księżyc, ale no, był za górą, więc nie mogłem wam pokazać. Potem idę. Już wreszcie próbowałam wrócić do wioski, żeby przepalić to żelazo, żeby mieć w ogóle jakieś sztabki. Idę, idę. Ym, wskakuję do tej wody. Ciekawe, że w Minecrafcie jak skoczysz do wody, to nie jesteś mokry. Jak wyjdziesz z wody, to jesteś dalej suchy. Jak... Yy, to może być suche. Suche jak suchary. I widzę pszczoły. Myślę sobie, mm, pszczoły. Zawsze lubiłem się bawić miodem w Minecrafcie, bo on jest lepką sprawą, ale jest bardzo fajny. Idę, idę przez las, jakieś górki. Nagle yy, pojawi się przed nami lawa pulka. Patrzę, o, lawa pulka i nagle <gasps> wpadłem do lawy. Ja nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje. Ja chcę, nawet nie zapomniałam o tym, że mogę jeść. No i wtedy, no niestety, ja się żegnam. I to tak wyglądał mój rage. No to cześć, pa. Pa wszystkim!